Opuszczony budynek przy ulicy Pomorskiej. To tu w sobotę mogło dojść do tragedii. Około godziny piątej rano dyżurny Komendy Miejskiej Policji odebrał telefon od młodego mężczyzny. Rozmówca powiadomił go, że jego kolega wpadł w dziurę w stropie opuszczonego budynku i spadł do zalanej wodą piwnicy, z której nie może się wydostać.
Niezwłocznie na miejsce wysłano patrol policji. Mundurowi dotarli do poszkodowanego w niespełna sześć minut. Jak się okazało, mężczyzna ten faktycznie znajdował się w piwnicy wypełnionej wodą, trzymał się jedynie betonowego słupa, musiał upaść z dosyć dużej wysokości.
Jak się okazało, mężczyzna spadł z wysokości około jedenastu metrów. Sierżant Przemysław Psut i sierżant Ewa Szymczyk, którzy pojawili się na miejscu, nie wiedzieli, jak pomóc mężczyźnie, ponieważ dostęp do niego był mocno utrudniony, jednak zachowali zimną krew.
Mężczyzna wołał o pomoc, żeby po prostu go wyciągnąć, no ale no nie było żadnego dojścia ani wejścia. Skok do tego czegoś no, nie dawał szansy powodzenia, gdyż no, nie było z niego żadnego wyjścia i tak naprawdę trzeba było wymyśleć coś, żeby po prostu go przytrzymać do czasu przyjazdu straży pożarnej, gdyż oni są wyspecjalizowani w specjalny sprzęt. Znaleźliśmy w budynku e, pewien kontener plastikowy z tworzywa sztucznego i spuściliśmy go na lince od holowania z samochodu służbowego, co wzięliśmy. No i on wszedł do tego kosza i tak po prostu czekaliśmy na, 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 na przyjazd P S P. Mężczyzna cały czas dygotał z zimna, mówił, że jest mu zimno, że chce wyjść. Był moment, że przez trzy minuty praktycznie nie, nie, da, nie dawał znaku życia, po prostu nie odzywał się. Zaczęliśmy trząść tą linką, poruszać, żeby po prostu kontakt w dalszym ciągu, w dalszym ciągu z nami był.
Dopiero przy użyciu drabin oraz specjalistycznego sprzętu dwudziestodwulatka wydobyto na powierzchnię. Mężczyznę odwieziono do szpitala, ponieważ był wyziębiony i miał kilka ran. Interweniujący policjanci przyznali, że nie czują się jak bohaterowie.
Dla nas jest to chleb powszedni. Cały czas praktycznie ratujemy komuś życie, czy na ulicy leżącemu, czy, czy w takiej sytuacji. Jest pewna satysfakcja, czuję się pewną dumę. Że...
Ale nie czuje się pan jak bohater.
Nie, nie czuję się jak bohater. No, jestem, po prostu wykonuję swoje obowiązki. Na służbie każdego dnia pracuję już sześć lat. W różnych sytuacjach już miałem miejsce. No tutaj, no tutaj udało się uratować chłopaka.
Udało się go uratować dzięki pomysłowości i zachowaniu spokoju przez policjantów. Można powiedzieć, że dwudziestodwulatek miał dużo szczęścia. Gdyby nie Przemysław Psut i Ewa Szymczyk, mógł stracić życie.